Dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry Moonlighter. Co za gra? Nie wiem. Poważnie. Eee, trudny zalecany, bardzo trudny, może zmieniamy później w menu opcji. Może nie, może na normalnym zagramy jednak. Zagrajmy na normalnym, zobaczymy co wyjdzie w ogóle, co to w ogóle za gierka będzie. Mm, widziałem tylko jakiś tam ogólny zarys gierki w ogóle, zobaczymy co będzie. W ogóle sterowanie jest straszne. Pośród bezkresnego morza gwiazd leży kraina tak stara jak wyobraźnia. Uuu. Pewnej nocy w owej krainie pojawiły się ruiny peł pełne niezwykłych skarbów i śmiertelnie bezpieczne. Te dziwne, wie wiecznie zmieniające się labirynty nazwano lochami. Czysta ciekawość doprowadziła je do założenia w ich pobliżu osady. Nazwano ją Rinoka. Rinoka, chyba tak. Pośród osadników różniały się dwie grupy, bohaterowie i kupcy, chwała i bogactwo. Na lochy okazały się zbyt niebezpieczne, wielu straciło życie w ich czeluściach i wkrótce zostały one zamknięte. Dla miasta nadeszły ciężkie czasy, szczególnie jednak ciężkie były dla młodego Willa, właściciela najstarszego sklepu coś tam. Wciąż snuje, się, snuje marzenia o otwarciu tajemniczych piętych drzwi lochów. U, chyba będziemy grali Willem. Willy Billy. Kontynuuj, J. Kontynuujemy. W ogóle dziwna jest klawiszologia, bo poruszamy się na wsadzie, później J, K, L yy, i coś tam jeszcze. Także zobaczymy. Okej. Okay. Dobra. Dobra, poruszamy się na wsadzie. Na razie nawet nie możemy atakować. Okej, to musimy przejść dalej w takim razie. Mamy inwentory? A plecak jest pusty. Yy, Z to jest zmiana broni chyba, a K J to jest nasz atak, ale teraz chyba nie możemy nawet zmienić go za bardzo. To idziemy zobaczyć, co tam będzie się dalej działo. Dobra, musimy przejść. Czy to mogę rozwalić coś tutaj? Nie za bardzo chyba. Tylko te stoliki mogę rozwalić. Ale tu nic za bardzo nie ma. Spacja. Aha, dobra. A to jest taki, to jest samouczek, dobra. Dobra, dobra, dobra. Okej, czaję. Czyli mamy samouczek taki prosty. Też spacja. A, czyli możemy unikać ataków skacząc. Okej. Mamy już J. Możemy atakować.
A co mamy na E? Uuu, fajne to. To jest takie coś jak, y, to się nazywało Binding of Isaac, czy jakoś tak. A, to jest życie na E chyba, dobra. J albo otworzyć. J. Otwórz. Co tu mamy? E, skrzynka. E, popsuty miecz. Weź, weź, wróć, zamknij. Szybko przenieś wszystko. O Z. Bierzemy wszystko, oczywiste. Dobra, a na E co mamy? Eee... A to kupiec jest, dobra. Dobra, to jest kupiec. Później C możemy przewijać sobie dalsze, dalsze strony. A L wychodzimy, ok. Tu jest jeszcze jedna skrzynka. J, otwórz. I Z przenieś wszystko szybko. Dobra. E, chyba tutaj wszystko wzięliśmy sobie już, to idziemy dalej. O kurde. Ojejku. Ojejku. Ale tu jest tego się namnożyło, przecież tego nie wygram w życiu. I to jest poziom łatwy. Ojejku, umrę, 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 umrę. Umarłem. Jak ja mam to niby wygrać? Ja się pytam. Oj, coś mi wypluło. Może, może miałem umrzeć tam. Że teraz właśnie była taka scenka. Okej, prawdopodobnie takie było założenie. Co za biedaczek. Całkiem sam. Odpocznij, Will, zaopiekuje się tobą. Jakiś stary typ się nami będzie opiekował? Takie buty. Takie zabawy lubią. No, idź dziadek, idź. Home, shop. E, nawet gdy byłeś dzieckiem i nie wiedziałeś jeszcze, nie umiałeś jeszcze chodzić, ciekawiły cię lochy. Uuu. Jakieś mapy? Nie ma wątpliwości, jesteś równie szalony jak Pete.
To kim był Pete? Pewnie moim ojcem. Witaj, chłopcze. Czyżby nasz mały kupiec nie dawał sobie rady? Tum, tum, tum. Will, wysłuchaj mnie. Prawda jest taka. Jesteś ostatnim z rodu, tylko ty możesz pokierować Moonlighterem. Nie możesz wziąć tak, nie możesz wciąż tak ryzykować. Nastawianie karku dla tych piątych drzwi to jakieś szaleństwo. Odpuść. Znajdź jakieś artefakty, użyj naszyjnika i uciekaj z lochu. I na miłość krateru zostaw już tę miotłę. Niebezpiecznie jest wyruszać samemu, weź to. Należy do mnie od bardzo dawna, mnie już się nie przyda. O, dostałem zbroję, znaczy w sensie miecz i ten, i tarczę. Teraz wstawaj. Marnujesz światło, nie, za, nie zaniedbuj sklepu. Zobaczymy, czy uda mi się przemówić ci do rozumu paroma sztuczkami, które twój dziadek nauczył mnie tak dawno temu. Wstawaj, Will! Get up! Dobra, mamy Willa. Yy, tu na razie nie możemy nic klikać. Idziemy dalej. Żeby sprzedać z zyskiem swoje towary, musisz poznać dwie rzeczy. Pierwszą jest wartość sprzedawanego przedmiotu, a drugą popyt. No już, otwórz sklep i wpuść klientów. Przytrzymaj, aby otworzyć. Dzień dobry. Co on robi? Kupuje? O, kupił. Znaczy ona. Widziałeś? Taką właśnie reakcję liczyliśmy. Przedmiot nie okazał się zbyt drogi, ale mimo to sprzedaliśmy go z zyskiem. Yy, zwracaj baczną uwagę na reakcję klientów. Twój dziadek właśnie w ten sposób rozpoznawał, czy ceny są odpowiednie. A czy on teraz musi... Teraz będzie, teraz będzie niezadowolony na pewno. No wiedziałem. Chyba nie muszę ci mówić, że cena na ten przedmiot była zbyt wysoka. Wyciągnij wnioski. Pamiętaj, żeby nie wystawiać zbyt często popularnych przedmiotów. Jeśli zaleją rynek, będziesz musiał je przecenić. Zasada jest prosta. Wysoki popyt oraz niska podaż, wysoka cena. Okej. Wyjmij swój dziennik kupca, znajdziesz w nim wszystkie informacje na temat odkrytych towarów i artefaktów. Dziennik kupca, czyli pod I mamy coś takiego, tak? I pod E. Okej. Okay. Yy... Słońce chyli się ku wschodowi, chyba że teraz musisz radzić sobie sam. Spoczywa na tobie odpowiedzialność za przywrócenie temu sklepowi dawnej chwały. Masz to we krwi, Will, daj staruszkowi do, powód do dumy. Tymczasem zawsze możesz wypróbować ten swój nowy miecz. Lochy w nocy są bardziej bezpieczne, ale wtedy właśnie znaleźć można najlepsze artefakty. Tylko nie zapuszczaj się za daleko i używaj naszyjnika. Okej. Okej. Zapis. No już, moje stare kości zasługują na odpoczynek.
Okej, mamy mieczyk. A, tarczą się blokuje, dobra, na kasie blokuje. E, a czy mam jakąś mapę może? Porozmawiaj. Gdzie my idziemy teraz? Mamy jakąś mapę pod M może? Albo pod I mamy coś, jakąś tutaj... Hmm. Wzbogacona galaretka. Biały kamień. A, druga, to jest druga broń moja. Użyj. Unek. A na E się zmienia. Notatnik, okej, mamy notatnik. I na Q. Lista życzeń. I kalendarz. Tutaj. Wejście do lochów. Idziemy do lochów zobaczyć. Idziemy zobaczyć do lochów w takim razie. Blum. Wciągnęły mnie. Czytywanie. Dobra. Loch Golema. To jest pod L. A pewien naszyjnik, że możemy się stąd wydostać na życie. Dobra. E, mamy drogę w prawo i w lewo. To na początku, znaczy w prawo i w lewo, w prawo i do góry. To idziemy do góry najpierw. Mamy gałązkę. Czy ja to mogę rozwalać? Nie mogę chyba na razie rozwalać jeszcze. Eee, czyli musimy do góry teraz iść. Na M mapa jest, okej. A, tylko taka mała mapa jest. I na końcu każdy pewnie jest jakiś boss, znając życie. Uuu. Okej, wykończony. Tutaj nic chyba nie ma. Rozwalimy sobie te, te, te jeszcze, te stoliki. Yy, bo pod którym ja miałem... Na E miałem leczenie, muszę pamiętać. Ajajajajaj. Dobra. To może się napijemy tego, może byśmy się uleczyli, co? Czy nie? Nie! Ryzykujemy. Czy ja mogę spaść stąd? Pewnie mogę, znając życie. E, mamy drogę na wprost i w lewo, to pójdziemy na wprost może jeszcze dalej.
Yy, czy tu będzie boss? Mam patyki jakieś. Tam jest truposz jakiś. Czytaj. Do osoby, której poszczęści się bardziej niż mnie, zostało mi niewiele czasu. Dziwny stwór po drugiej stronie pokoju zadał mi obrażenia. Zniszczył mój naszyjnik. Rzuć jednak na niego okiem, dałem mu do, wy do wiwatu. Przyłapał mnie w pobliżu pomieszczenia strażnika. Gdy uciekał, zabił kilka, zgubił kilka przedmiotów. Jeden z nich to jakaś mapa albo plan. Cokolwiek jest, to miałem rację. Nazywają mnie szaleńcem. Mówią, że szalony Pete postradał rozum. To jest mój ojciec. Ale miałem rację. Każdy strażnik z lochu posiada klucz. Wszystkie powiązane są ogromnymi, zamkniętymi drzwiami na zewnątrz. Piątymi drzwiami Rinoki. Szkoda, że nie będę świadkiem ich otwarcia. Jeżeli mnie znalazłeś, przepraszam za mój zapach. Plan powinien gdzieś tu być. Proszę, otwórz piąte drzwi, Rinoki. Te lochy nie są tym, czym się wydają. Czytaj. Yy, wielki szef mnie zabije. Miałem je wszystkie wypuścić. Teraz muszę gnić do tego, gonić tego dziwnego stworka, który zabrał moje rzeczy. Ach, wielki szef strasznie się na mnie pogniewa. Aha, piąte drzwi. Dobra. Wypadło coś. Okej. Czy teoretycznie... Przecież teraz nie mogę wrócić. Nie mogę wrócić? O nie, najgorzej. Ja myślałem, że będę mógł dalej jeszcze tam wrócić spokojnie sobie. To co, wychodzimy w takim razie. A, takie buty. Nie wiedziałem, że to są ten. Yy... Dobra. L do miasta. Okej. Czyli zmaściliśmy troszeczkę zapisywanie. Wypluło mnie. To jest chyba mój sklep tutaj, tak mi się wydaje. Ach, młody właściciel Moonlightera powrócił. Yy, I to bez szwanku nauczyłeś się korzystać z naszyjnika? Najwyższy czas. Co tam trzymasz? Czy to plan lochów? Skąd to masz? Znalazłeś, znalazłeś starego Pita? Martwy. Rozumiem. Oto spotyka, oto to spotyka którzy, tych, którzy próbują się dostać za drzwi. Odpuść sobie, Will! Zdobądź potrzebne artefakty z lochu Golema! I zbadaj, zadbaj o Moonlightera. Zauważyłem na rynku kilka miejsc, które mogą cię zaciekawić. Parę sklepów do odwiedzenia. Spróbuj ożywić to miasto. Najwy- najwyraźniej potrzebuję kupa na roz... kopa na rozprzęt. Miło było zobaczyć Ryokę żyjącą pełnią życia. Bardzo miło. A to kto? A, czy musimy na rynek podejść chyba. Tak to wygląda.
I odczytaj. Inwestycje miasta albo sklep. Sklep. Ten dodatek umożliwia kupcom dekorowanie swojego sklepu, aby przyciągnąć klientów. Daje też więcej miejsca na przedmioty. osiem tysięcy kasy, a mam sto kasy. Haha! Jakie tu są kwoty w ogóle? Co jest kotku? Co to jest? Pracownicy. Czujesz, że lochy są dla ciebie zbyt trudne? Twoja stara broń już ci się znudziła? Mogą pomóc rozwiązać ten problem. Za pieniądze i materiały. Kupujmy żelazo póki gorące. A je kosztują po pięćset. pięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy. Okej, spoko. Dobra. Idziemy do naszego sklepu. Idziemy do naszego sklepu i od umieść. Sztabka żelaza. E. Mm. Ale nie mam tutaj odblokowanego popytu i podaży chyba jeszcze. pięćset tysięcy? A, to jest z lochów golema wszystko. Dobra, mam, mam jakieś ceny, okej. Skrystalizowana energia, ale ona chyba wydaje mi się, że teraz nie może być sprzedana. Bo mamy ją, czy nie mamy? Mam. Czy ja mogę ją za stówkę chyba sprzedać, tam za sto, nawet chyba dwadzieścia moglibyśmy ją ten, sprzedać. Umieść. Tutaj. Yy, pięćdziesiąt dziewięć. Za sto osiemdziesiąt nie poszła, czyli może sto dwadzieścia pójdzie w takim razie. Dobra. I też damy na sto dwadzieścia. Zobaczymy. dwadzieścia. Dobra, otwórz sklep. Przytrzymaj, otwórz. Dzień dobry. Co u mnie kupicie, panowie? Panocki? Panocki, kupcie coś u mnie. Jaka morda będzie? Czemu za sto dwadzieścia? Przecież tam było zadowolone za sto dwadzieścia. Oszukali mnie. Najgorzej. Yy, na pewno musimy zmienić cenę. No dawaj, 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 dawaj. Damy może na sto... Na sto dziesięć? Dobra, na sto damy, już niech będzie.
Yy, sto. I to też damy na sto. Zobaczymy, czy się sprzeda. Dobra. Kupuj ta, kupuj ta u mnie wszystko. Okej, kupione. A muszę teraz to sprzedać jeszcze. Dziadku, dziadku, kup coś ode mnie. No za stówkę kupujecie, nie? Wy Żydy. Szybka obsługa, nie ma co. Dobra. Teraz co możemy sprzedać jeszcze? Yy, rdzeń golema. Soczewkę sprzedamy. Tylko za ile możemy sprzedać? E. Soczewka. Popyt i reakcje. Aha, czyli na początku musimy po prostu testować ich chyba. Mogę wpisać? Nie mogę wpisać. Szybko umieść C. Nie wiem, za pięćdziesiąt chociaż? Chociażby? Yy. A, mogę w, jedno, w jeden slot dawać wszystko. Okej, spoko. Yy, z gry zo kamień i bluszcz. C umieść. C umieść. Dobra, cena. Razem. Za sto. Też damy za sto. Dobra, zobaczymy, czy kupią to. Jakie będą reakcje ich. Okej, czyli wiemy, że tego już za stówkę nie kupią. Tego też nie, a tamto? Czyli za niska cena była. Dobra. Już wiemy, że tam jest za niska cena. Na siedemdziesiąt zmienimy. Dobra. No kupuj ta, kupuj to ode mnie jeszcze więcej. Co wy na to? Na siedemdziesiąt teraz. Tanio jak barszcz. Bierta. Jeszcze to drogo? A ty? Shit happen. E. A czemu tam są dwa złote monety, dwie złote monety tylko? Może to, to jest warte? No to ja nie mam nigdzie tych monetek tak samo dopisanych, tylko tam była. trzy tysiące za coś tam jest. Dobra, to w takim razie sprzedamy to w takim razie tanio.
Po dwie za jedną chociaż? A to damy na trzy. Zobaczymy, czy pójdzie. Pójdzie, czy nie pójdzie? O, tyle poszło, dobra. Z tego żadne pieniądze, no ale zawsze coś. Dobra, teraz zgryzokamień. Umieść wszystkie. Czy mamy przy zgryzokamieniu jakąś cenę? Nie, czyli musimy wyczaić cenę jeszcze sami. Bardzo kamień jest zwykle znajdowany w ciałach starożytnych golemów. Popyt i reakcje. To nie wiem, może damy cenę na dziesięć? Umieścisz, co to sprzedamy jeszcze? Zgryzokamień. Cofnij. Też cały. Tu daliśmy cenę dziesięć, dziesięć. Samo się ustaliło, ok. Zobaczymy, czy zejdzie. Zobaczymy, czy sprzeda się, bo pewnie będziemy nie, niedługo musieli sobie... Za drogo. A to? O, to wzięte. Dobra. Czyli zarobiliśmy coś znowu. Czy to jest za drogie jednak? pięć, cztery. Okej. Za cztery wzięte. A czy za piątkę zejdziesz? Zaróbmy hajsy. Nie ma co. Czyli jedna wyprawa, jeden hajs. Znaczy jeden sprzedaż. Za piątkę też zeszło. Okej. Dobra, co tu jeszcze mamy? A, tylko cena sama się nie ustaliła, szkoda. E, korzeń. Yy. Popularność niska, neutralna. Zobaczymy korzeń, jak ustalimy cenę. Ja myślę, że korzeń po dyszku. Tu też umieścimy całe. I sztabka żelaza. Sztabka żelaza jest pewnie trochę więcej warta, znając życie. Ona jest na dwudziestym szóstym miejscu. Dobra, i myślę, że ją damy za piętnaście.
Za piętnaście ją zrobimy. Zobaczymy, czy, czy zejdzie. Stan konta. A, czy to jest koniec dnia już? Dobra, koniec dnia. Dobra, teraz mogę iść, mam iść spać, czy iść do lochu teraz? Co się dzieje? Czytaj. J, żeby kontynuować. Otwórz. Eee, szybko. Ok, czyli mogę sobie wszystko ten, wzbogaconą galaretę, popsuty miecz, pozostałość odlewni i biały kamień. I co, lecimy do lochu jeszcze raz chyba, co? Albo nie, w następnym odcinku pójdziemy. Moi drodzy, w następnym odcinku pójdziemy sobie do lochu powalczyć sobie jeszcze troszeczkę. Mam nadzieję, że gierka wam się podoba, bo jest całkiem... Mam tu wysoko kamerę, później sobie przestawię to. Eee, mam nadzieję, że wam się podoba, mi się bardzo podoba gierka. Taka sympatyczna do pogrania sobie, taki wiecie, hack and slash mały, że tak powiem. Eee, jeżeli wam się podobało, łapka w górę, subskrypcja. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, czy chcecie kolejne odcinki z tej gry. Jeżeli tak, nagramy więcej. Trzymajcie się, na razie, cześć.